Ale cześć, siemanko, z tej strony NiKoŚ. Dziś zagramy sobie w sumie nowym mordulcem, który parę dni temu wyszedł. Tak wygląda na razie mój buildzik jego unikalnych trzech mocy, które na razie w sumie odblokowałem. Liścik standardowo pod punkty. Tutaj jego moce, że gdy ocalały chybia w teście umiejętności otrzymujesz 3 żetony. Maksymalnie możesz ich zebrać 18. Gdy niszczysz generator, jeśli masz żetony, tracisz je wszystkie. Za każdy zużyty żeton generator traci 1%. No okej, spoko. Całkowitego postępu naprawy zostaje zablokowany na 1 sekundę. Fajny perk, może być. Następny, gdy niszczysz generator, twój zasięg terroru przenosi się na generator na 22 sekundy. Rozmiar twojego zasięgu terroru zostaje również zwiększony o 32 metry. No jakby to się by łączyło, też fajnie, fajnie. No, nie zdążyłem przeczytać następnych. Dobra, widzimy się w meczu. Dobra, jesteśmy. Kurwa, jakąś dziwnie wygięty jest, powyginany. Jakby wczorajszy był, kurwa. Kurde. Gdzie są surwy, gdzie są surwy? O, mam cię. Siemano. Oj, odbiło się. Chamstwo. Nie. Poleciał dalej? Poleciał dalej. A, za domek. Masz z bazowego, nie będę czekał. La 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 la. I masz spermę. No i siema, mordo. Palet out. Nie trafiłem. La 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 la. O Jezus, czemu to tak daleko leci? Trzeba się nauczyć tym trafiać, bo jest tragedia. Nie zdążysz, nie zdążysz, nie zdążysz. A tego gena trzeba zastopować. Nie odciągasz mi się od tego haczyku, kolego. Nie, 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 nie ma takiej opcji. Wejdzie? Nie weszło. Zrobili tamtego obok w sumie. Dobra. Tego skopiemy, bo ma duży progres. Siema.
Nie lubię tunelować. I być tunelowanym również. No i jak tym trzeba strzelać? Dobra, nie trzeba strzelać na ciebie. Ale rush genów idzie, Jezus. Większy terror trzeba zrobić. Dobra. Haczyk tu był, tu jest też, okej. Lecimy. Nie mam barwy w tym buildzie niestety. Dalej zniszczony, okej. Widziałem cię. Nie zrobisz tego, kolego. Ty chamie. Dostałeś. Dostałeś drugi raz. Masz bombę. Kurwa, tam się już wyleczyli. O, jejka, jejka. To trochę dalej się odciągniemy. Oj, chyba jest skręcone po lewej. Albo i nie? Nie. Okej. Który gen wykręcić? Tutaj po lewej. Ten zaczęty. Mam cię. Jezu, jak zepsułaś tą paletę od razu. Fajnie. Podoba mi się. Ale ty tempo jesteś. <laughs> Nie wierzę. Dobra. Next haczyk. I gdzieś powinniście być przy haczyku. Haczyk był gdzieś w tym rejonie. Uciekliście? Już nawet w sumie wymacany jest. Dobra, w sumie fajnie, że tu się klon postawił. Kopiemy. Mamy. Mam dwójeczkę. Kto podejdzie? Ha, siemano. Tunelować nie tunelujemy.
Aj, zbyt. Weszła, okej. Nieważne. Next. Next. Tu ktoś kręci cały czas gena. Nie ma. Okej. Okay. Zniszczył. I tu. Tamta zginęła. Nie ściągnęli jej. No, co to jest? Ciężko. Chcieli cię wyleczyć? A to chamy i prostaki. Haczyk, haczyk, haczyk. Druga bomba? Nie, drugi haczyk. Okej. A, mam cię. Co ty myślisz? Oj, uciekłaś. Skracamy, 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 skracamy i dostajesz bombę raz. Oj, poszedł leaf. I bomba. A i w sumie jeszcze nie, muszę jeszcze drugi raz się trafić. No i chyba... Nie, nie trafiłem. Teraz trafię. Okej. Tu haczyka nie ma, tu jest haczyk najbliższy. Spoczko. Bomba. Pierwsza w sumie. Dopiero. Szybko. Aha, to nie jest ściągnięte. Mam cię. Bomba. Bomba i safir. Oj, zrobiłaś. Ale mnie zrobiła. Nieważne. Braknie. Dostałeś strzała raz.
Next, skrócenie. Ty masz bombę. Bo wyciągniemy cię od środkowych haczyków. Oj, zrobili. Next. Gdzie się tyle przeszli? Kuźwa. Dobra, zobaczymy tak jak ten. Jeden. No i mamy. Nie wiem, co oni zrobili, że dostałem powiadomienie. No, przeskoczył pewnie szybko. Gdzie? Tu. Cześć, mordeczko. Dostał raz. Dostał dwa. I dostajesz właśnie trzy, kolego. Bomba. I mam cię. Bomba. Mam raz. I bomba. 4K. Adepcik będzie siedział. Oj, tamten wstał. No dobra, ty wszystkich haków nie miałaś. Tererereta. I teraz gdzie się kolega schowa? Ale lipnie sobie zrobiliście. Tak swoją drogą, zrobili sobie bardzo lipnie, zostawili geny bardzo blisko siebie. Czy on jej w ogóle nie ściągnie?
Chyba tak.
Jasne.
Chyba jej w ogóle nie ściągnie. Chami prostak.
O Jezu, ale się napierdalałem.
Chwileczkę. Pyk, pyk. No i teraz gdzie jest haczyk? Gdzie jest haczyk? O, mam hacza. Siema, mordo. Zamykamy. Dobra, no przejdę się. Nie przejdę się. Przejdę się. A przejdźmy się tego. Po prostu. Nie widzę. Kurde, daleko te bramy. Ten się nawet wyleczy w sumie, nie patrzyłem nawet kiedy. O, fajnie, w miarę blisko klon się zrobił. Nie. To nie ten klon. Otwiera tam bramę. Nie. To gdzie on jest? Ja jeszcze się nie mogę teleportować, nie? Otwiera. Dobra, mam lipę, ucieknie. Nie, adept, nie wiem, chyba nie wyjdzie, jeśli nie zabiłem wszystkich. Uciekł na farcie. Ale chyba zrobimy powtórkę, jeśli adepcik nie siądzie. Kurde, nawet przyjemnie się tą postacią gra. Moim zdaniem jest troszkę zbyt mocna jak na razie, bynajmniej to strzelanie z niej jest kwestia nauczenia się dobrze strzelać. O, dobra. Adept teraz w tym meczu nie siadł. Mieliście w sumie nowego killera na nowej mapie. Dobra, będziemy się widzieć w sumie z tym samym buildem w następnym meczu. I zobaczymy, czy wyjdzie, nie? Mam nadzieję, że wyjdzie. Dobra, jesteśmy z powrotem. Dla was to była chwila, dla mnie troszkę dłużej szukał meczu. Tym razem inna mapka. Kurde, tak mi się wydaje, że na niego lepsze były mapy otwarte niż mapy zamknięte tego typu. Tu czysto. No, siema mordo. Pyk, raz. Dosyć szybko znaleziony pierwszy, tu drugi. Hello. Raz. Paleta szybko spalona. Bardzo szybko. Zamknięte mapy też mogą być fajne, bo w sumie nie mają gdzie uciekać na boki. Może być fajnie. Delikatny cooldownik.
Ojej, ale zrąbałem. Tam jest gen chyba do góry. Bliżej haczyka nie ma? Niby są. Wyniesiemy go tu. Przejdziemy się tak. Czysto. Do góry gen. Już ściągnięty, okej. Wejdę na chwilę do piwni, bo nie wiem, czy nie będą chcieli robić swoich obrzędów. Pewnie, że robią. Raz. A, chcielibyście. Raz. Dwa. Oj, zdążysz. Oj, chciałabyś, koleżanko, chciałabyś. Tyle z waszych obrzędów. Tak jak czułem. Nie chowasz się, nie kitrasz się gdzieś tu? Nie wiem. Lecz się domyślam. W razie W mam tutaj w sumie klona bardzo blisko. Przejdźmy się kawałek. Zobaczymy, kiedy zniknie. A propos. A propos. Rozwaliła klona. A, jest drugi. Cześć, koleżanki. Kurde, akurat to była ta. Dobra. Mamy cię. Raz. Dwa. <laughs> Wiesz, że tak nie zdziałasz, nie? Nie ma opcji. No i masz bombę, koleżanko. I tu jest gen kręcony. Ciekawe, gdzie zniknął. Oj, pierwszy gen poszedł. Ale spoko. Jest kilka haczyków już, aż trzeci. Gen poszedł. Gdzie ty się schowałaś? Ten jeszcze skręcony, kurde. Na rannego. Kręci na rannego.
Nawet dwie tam są. <laughs> Ha, koleżanki. Co wy chcecie? Bomba. Oj, jednak nie. Dobra, w sumie mam klona. Jeden zeskoczył. Biegnie. Wlazłaś. Mam cię. Prawo. To prawo jeszcze raz. Kurde, gdzie? O Jezus, jeszcze jak chamsko się odbiło. Dam radę cię skrócić? W prawo pobiegłem. W lewo. Góra? Złapała. Jezus, ta jego umiejętność jest naprawdę mocna. Kwestia nauczenia się z tego strzelać, nie? Dobra, idziemy, bo jej za chwilę nie doniosę. Lecimy tak. Wrócimy tu pod gena. A on jest w sumie zrobiony, ale zrąbałem. Pytanie, czy się nie maca jeszcze? Nie. Okej. Ściągnięte. Przejdziemy tak. Czysto. Czysty. Tamten będzie robiony. Wy żadnego gena nie robicie? Piwnia? Może? Ta. We trzech! Ojoj, ale mi was przykro. Masz bomba? Ty jesteś ranna nawet. Jejku. Bomba. Wszyscy tu jesteście. Bomba. Choinkę sobie zrobimy. Pyk. Dobra, mamy dwa surwy. <laughs> No, jak uciekła od razu. Czekaj. No ten nowy dodatek korci surwów widzę, żeby robić w piwnicy. A mi to ułatwia bardzo mocno. Jesteś. Jak cię...
Okej. Jest. I mamy. Mamy to zrobione. Jeszcze choinkę sobie może zrobimy w piwni. Jeszcze. Walczcie. Kurde, nie zdążę ostatniego donieść. Szkoda. Tanta ginie. Ale czterech surwów w sumie w piwnicy, nie? Tyle z waszego kręgu. Cóż, zrobimy sobie pamiątkowego screena. Pyk. Dobra. Zobaczymy jeszcze końcowe wyniki. Adepcik wleciał zarąbiście na nowej postaci. Nowym killerze dokładniej. Plus pip. Fajnie. Punktów nie za wiele. Trudno. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji z dzwoneczkiem, no i jakimś miłym komentarzu. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku.